Witajcie w naszej niezwykłej podróży przez najważniejszą księgę w dziejach ludzkości. Nazywam się ksiądz Przemysław Krakowczyk, a to jest trzysta dwudziesty trzeci odcinek naszego codziennego podcastu Biblia w rok. Na początku naszego spotkania pomódlmy się słowami Psalmu trzydziestego siódmego, wersetu od pierwszego do jedenastego.
Nie unoś się gniewem z powodu złoczyńców, ani nie zazdrość niesprawiedliwym, bo znikną tak prędko jak trawa i zwiędną jak świeża zieleń. Miej ufność w Panu i postępuj dobrze. Mieszkaj na ziemi i dochowuj wierności. Raduj się w Panu, a On spełni pragnienia twego serca. Powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu. On sam będzie działał i sprawi, że twoja sprawiedliwość zabłyśnie jak światło, a prawość twoja jak południe. Upokórz się przed Panem i Jemu zaufaj. Nie oburzaj się na tego, komu się szczęści w drodze, na człowieka, co obmyśla zasadzki. Zaprzestań gniewu i porzuć zapalczywość. Nie oburzaj się, to wiedzie tylko ku złemu. Złoczyńcy bowiem wyginą, a ufający Panu posiądą ziemię. Jeszcze chwila, a nie będzie przestępcy. Spojrzysz na jego miejsce, a już go nie będzie. Natomiast pokorni posiądą ziemię i będą się rozkoszować pełnym pokojem.
Rozpoczynamy dziś nową księgę, księgę Malachiasza. Prorok Malachiasz krytykuje duchowe i moralne zepsucie stanu kapłańskiego i całego narodu, a także zapowiada przyszłe błogosławieństwa i nadejście proroka Eliasza przed Dniem Pana. Tekst ten nawołuje do autentycznej wierności i odnowy relacji z Bogiem.
Wyrok. Mowa Pana do Izraela za pośrednictwem Malachiasza. Umiłowałem was, mówi Pan. Wy zaś pytacie, w czym się to przejawia, że nas umiłowałeś? Czyż Ezaw nie był bratem Jakuba, wyrocznia Pana? A ja jednak umiłowałem Jakuba. Ezawa zaś miałem w nienawiści i oddałem góry jego na spustoszenie, a dobytek jego szakalom pustyni. Choćbyś powiedział Edomie, zubożeliśmy, ale odbudujemy z powrotem miejscowości zniszczone. Tak oto mówi Pan zastępów. Oni niech budują, ja jednak rozwalę i będą ich nazywać granicą zła oraz ludem, względem którego Pan zapałał gniewem na zawsze. Oto oczy wasze będą to oglądały i powiecie, potężny okazał się Pan nawet poza granicami Izraela.
Syn powinien czcić ojca, a sługa swego pana. Lecz skoro ja jestem ojcem, gdzież jest cześć moja? A skoro ja jestem panem, gdzież szacunek dla mnie? Tak mówi Pan zastępów do was, o kapłani. Lekceważycie imię moje, a jednak pytacie, czym to okazaliśmy lekceważenie twemu imieniu? Oto przynosicie na mój ołtarz potrawy skażone, a pytacie, czym go skaziliśmy? Tym, że twierdzicie, stół pański jest bez znaczenia. Gdy bowiem przynosicie ślepe zwierzę na ofiarę, czyż nie jest to rzeczą złą? Albo gdy przynosicie chrome i chore, czyż to nic złego? Ofiaruj to twemu namiestnikowi. Czy będzie mu miłe i czy życzliwie cię przyjmie? Mówi Pan zastępów. A teraz zwracajcie się z prośbą do Boga, aby się zmiłował nad wami. Wy popełniliście to zło. Czy więc On będzie przychylny dla kogokolwiek z was? Pyta Pan zastępów. Niechby ktoś spośród was raczej zamknął drzwi świątyni, byście nadaremnie nie zapalali świateł na ołtarzu moim. Nie mam ja upodobania do was, mówi Pan zastępów, ani mi nie jest miła ofiara z waszej ręki. Albowiem od wschodu słońca aż do jego zachodu wielkie będzie imię moje między narodami, a na każdym miejscu dar kadzielny będzie składany imieniu memu i ofiara czysta. Albowiem wielkie będzie imię moje między narodami, mówi Pan zastępów. Wy zaś bezcześcicie je, mówiąc, stół pański jest splugawiony i nie warto z niego spożywać pokarmu. Powiadacie też, cóż to za umęczenie, i tak pogardzacie nim, mówi Pan zastępów, a przynosicie zwierzę skażone, chrome i chore i składacie na ofiarę. Czy mam to przyjąć z upodobaniem z ręki waszej? Pyta Pan. Dlatego niech będzie przeklęty oszust, który mając w swej trzodzie samca, składa ślub, a potem ofiaruje Panu zwierzę skażone, albowiem ja jestem potężnym królem, a imię moje wzbudzać będzie lęk między narodami. Teraz zaś do was, kapłani, odnosi się następujące polecenie. Jeśli nie usłuchacie i nie weźmiecie sobie do serca tego, iż macie oddawać cześć memu imieniu, mówi Pan zastępów, to rzucę na was przekleństwo i przeklnę wasze błogosławieństwo, a przeklnę je dlatego, że sobie nic nie bierzecie do serca.
Oto ja pogrożę waszemu potomstwu i rzucę wam nieczystość w twarz, nieczystość waszych ofiar świątecznych i położę was na niej. Przekonacie się, że istotnie wydałem co do was to postanowienie celem podtrzymania mojego przymierza z Lewim, mówi Pan zastępów. Przymierze moje z nim było przymierzem życia i pokoju. Nałożyłem na niego obowiązek czci i okazywał mi cześć i korzył się przed moim imieniem. Na jego ustach była prawdziwa nauka, a niegodziwości nie znaleziono na jego wargach. W pokoju i prawości ze mną postępował i wielu odciągnął od grzechu. Wargi kapłana bowiem powinny strzec wiedzy, a wtedy pouczenia będą szukali u niego, bo jest on wysłannikiem Pana zastępów. Wy zaś zboczyliście z drogi. Wielu pozbawiliście nauki, zerwaliście przymierze Lewiego, mówi Pan zastępów. A więc z mojej woli jesteście lekceważeni i macie małe znaczenie wśród całego ludu, ponieważ nie trzymacie się moich dróg i stronniczo udzielacie pouczeń. Czyż nie mamy wszyscy jednego Ojca? Czyż nie stworzył nas jeden Bóg? Dlaczego oszukujemy jeden drugiego, znieważając przymierze naszych przodków? Niewierny okazał się Juda. Obrzydliwość zdarzyła się w Izraelu i w Jerozolimie. Oto zbezcześcił Juda świętość pańską, którą on ukochał, a wziął sobie za żonę córkę cudzego Boga. Człowiekowi, który tak czyni, niech Pan wytraci z namiotów Jakuba każdego świadka i obrońcę, a także każdego, kto za niego przynosi ofiarę dla Pana zastępów. Po drugie, sprawiliście, że łzami, płaczem i jękami okryto ołtarz Pana, także On więcej nie popatrzy na dar, ani nie przyjmie z ręki waszej ofiary, której by pragnął. A wy się pytacie, dlaczego tak? Dlatego, że Pan był świadkiem pomiędzy tobą a żoną twojej młodości, którą przeniewierczo opuściłeś. Ona była twoją towarzyszką i żoną twojego przymierza. Czyż nie uczynił on jednego, który ma ciało i tchnienie życia? A czego ten jeden pragnął? Potomstwa danego przez Boga. Strzeżcie się więc w duchu waszym. Wobec żony młodości twojej nie postępuj zdradliwie. Jeśli ktoś nienawidząc oddalił żonę swoją, mówi Pan, Bóg Izraela, wtedy stał się winny gwałtu. Mówi Pan zastępów. Strzeżcie się więc w duchu waszym i nie postępujcie zdradliwie.
Uprzykrzyliście się Panu swymi mowami, a pytacie się jeszcze, czym się uprzykrzyliśmy? Tym, że mówicie, każdy człowiek źle czyniący jest jednak miły oczom Pana i w takich ludziach ma On upodobanie. Albo mówicie, gdzież jest Bóg, sprawiedliwy sędzia? Oto ja wyślę anioła mego, aby przygotował drogę przede mną, a potem nagle przybędzie do swej świątyni Pan, którego wy oczekujecie, i anioł przymierza, którego pragniecie. Oto nadejdzie, mówi Pan zastępów. Ale kto przetrwa dzień jego nadejścia i kto się ostoi, gdy on się ukaże? Albowiem on jest jak ogień złotnika i jak ług farbiarzy. Usiądzie więc, jakby miał przetapiać i oczyszczać srebro, i oczyści synów Lewiego, i przecedzi ich jak złoto i srebro, a wtedy będą składać Panu ofiary sprawiedliwe. Wtedy będzie miła Panu ofiara Judy i Jeruzalem, jak za minionych dni i pradawnych lat. Wtedy przybędę do was na sąd i wystąpię prędko jako świadek przeciw uprawiającym czary i cudzołożnikom, i krzywoprzysięzcom, i oszukującym robotnika na wynagrodzeniu, uciskającym wdowę i sierotę, i przeciw tym, co gnębią przybyszów, a mnie się nie lękają, mówi Pan zastępów. Ponieważ ja, Pan, nie zmieniam się, dlatego wy, synowie Jakuba, nie zostaliście wyniszczeni, choć od dni waszych przodków odstępowaliście od mych praw i nie przestrzegaliście ich. Nawróćcie się do mnie, a ja zwrócę się znowu ku wam, mówi Pan zastępów. Wy jednak pytacie, pod jakim względem mamy się nawrócić? Czy godzi się człowiekowi oszukiwać Boga, jak wy mnie oszukujecie? Pytacie, w czym oszukaliśmy cię? W dziesięcinach i ofiarach. Jesteście zupełnie przeklęci. Mnie chcecie oszukać? Cały naród? Przynieście całą dziesięcinę do spichlerza, aby był zapas w moim domu, a wtedy możecie mnie doświadczać w tym, mówi Pan zastępów, czy wam nie otworzę zaworów niebieskich i nie zleję na was błogosławieństwa w przeobfitej mierze. I zgromię dla waszego dobra szkodnika polnego, aby wam nie niszczył plonu pól, a winorośl nie będzie już pozbawiona owoców, mówi Pan zastępów. I wszystkie narody nazywać was będą szczęśliwymi, gdyż będziecie krajem Bożego upodobania, mówi Pan zastępów.
Bardzo przykre stały się wasze mowy przeciwko mnie, mówi Pan. Wy zaś pytacie, cóż takiego mówiliśmy między sobą przeciw tobie? Mówiliście, daremny to trud służyć Bogu, bo jaki pożytek mieliśmy z tego, że wykonywaliśmy Jego polecenia i chodziliśmy smutni w pokucie przed Panem zastępów. Teraz zaś raczej zuchwalców nazywajmy szczęśliwymi, bo wzbogacili się bardzo ludzie bezbożni, którzy wystawiali na próbę Boga, a zostali ocaleni. Wówczas mówili między sobą ludzie bojący się Boga, a Pan uważał i to posłyszał. Zapisano to w księdze wspomnień przed Nim na dobro bojących się Pana i czczących Jego imię. Oni będą moją własnością, mówi Pan zastępów, w dniu, w którym będę działał, a będę dla nich łaskawy, jak litościwy jest ojciec dla syna, który jest mu posłuszny. Wtedy zobaczycie różnicę między sprawiedliwym a niegodziwcem, pomiędzy tym, który służy Bogu, a tym, który mu nie służy. Bo oto nadchodzi dzień palący jak piec, a wszyscy pyszni i wszyscy czyniący nieprawość będą słomą, więc spali ich ten nadchodzący dzień, mówi Pan zastępów, tak że nie pozostawi po nich ani korzenia, ani gałązki. A dla was, czczących moje imię, wzejdzie słońce sprawiedliwości i uzdrowienie w jego skrzydłach. Wyjdziecie swobodnie i będziecie podskakiwać jak tuczone cielęta i podepczecie niegodziwców, gdyż oni obrócą się w popiół pod stopami nóg waszych w dniu, w którym ja będę działał, mówi Pan zastępów. Pamiętajcie o prawie mego sługi, Mojżesza, któremu na Horebie poruczyłem ustawy i zarządzenia dla całego Izraela. Oto ja poślę wam proroka Eliasza przed nadejściem Dnia Pańskiego, dnia wielkiego i strasznego. I skłoni on serca ojców ku synom, a serca synów ku ich ojcom, abym nie przyszedł i nie poraził ziemi klątwą.
W trzecim liście świętego Jana apostoł pisze do Gajusa, chwaląc go za wierność prawdzie i za gościnność wobec wędrujących misjonarzy. Jan zachęca do dalszego wspierania tych, którzy głoszą Ewangelię, podkreślając, że takie działanie jest współpracą w dziele Bożym. W liście apostoł potępia postępowanie tych, którzy sprzeciwiają się jego autorytetowi i odmawiają gościnności.
Ja, prezbiter, do umiłowanego Gajusa, którego miłuję w prawdzie. Umiłowany, życzę ci wszelkiej pomyślności i zdrowia, podobnie jak zaznaje pomyślności twoja dusza. Ucieszyłem się bardzo z przybycia braci, którzy zaświadczyli o prawdzie twego życia, bo ty istotnie postępujesz zgodnie z prawdą. Nie znam większej radości nad te, kiedy słyszę, że dzieci moje postępują zgodnie z prawdą. Ty, umiłowany, postępujesz w duchu wiary, gdy pomagasz braciom, a zwłaszcza przybywającym skądinąd. Oni to zaświadczyli o twej miłości wobec Kościoła. Dobrze uczynisz, zaopatrując ich na drogę zgodnie z wolą Boga. Przecież wyruszyli w drogę dla imienia Jego, nie przyjmując niczego od pogan. Powinniśmy zatem gościć takich ludzi, aby wspólnie z nimi pracować dla prawdy. Napisałem kilka słów do wspólnoty, lecz Diotrefes, który pragnie być pierwszym wśród nich, nie przyjmuje nas. Dlatego, gdy przybędę, upomnę go za jego wystąpienia i złośliwe wypowiedzi przeciwko nam. A nadto, jakby mu jeszcze tego było za mało, odmawia on udzielania gościny braciom, a tym, którzy chcą to uczynić, zabrania, a nawet wyklucza ich z kościoła. Umiłowany, nie naśladuj zła, lecz dobro. Ten, kto czyni dobrze, jest z Boga. Ten zaś, kto czyni źle, Boga nie widział. O Demetriuszu wszyscy dobrze świadczą, a nawet sama prawda. Takie samo świadectwo wydajemy i my, a wiesz, że świadectwo nasze jest prawdziwe. Wiele mógłbym ci napisać, ale nie chcę używać atramentu i pióra. Mam bowiem nadzieję, że zobaczę cię wkrótce i wtedy osobiście porozmawiamy. Pokój niech będzie z tobą. Przyjaciele ślą ci pozdrowienia. Pozdrów imiennie każdego z przyjaciół.
Dziękuję za uwagę i zapraszam na jutrzejszy odcinek podcastu Biblia w rok. Do usłyszenia.